W Olsztyńskim Teatrze Lalek odbyła się kolejna odsłona akcji Tu się czyta, organizowanej przez Miejską Bibliotekę Publiczną. W świat bajek przeniosła dzieci tym razem dyrektor Biura Kultury Urzędu Miasta Gabriela Konarzewska. Przeczytała dzieciom wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Lokomotywa.
Kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza, i gna coraz pędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi, a dokąd, a dokąd, a dokąd, na wprost, po torze, po torze, po torze przez most. Najpierw powoli, jak żółw.
Odpowiadając na pytania dzieci, pani Gabriela przyznała, że w dzieciństwie bardzo lubiła bajki opowiadane przez rodziców. Z najmłodszych lat najbardziej zapamiętała te napisane przez Juliana Tuwima i Jana Brzechwę.
Kocham też baśnie Andersena. Często, często właśnie wracam do Księżniczki na ziarnku grochu. Sobie nieraz przypominam, jak to było możliwe, żeby przez ileś materacy, ileś kołder puchowych ta księżniczka wyczuła to ziarnko grochu, ale to była prawdziwa księżniczka.
Tuż przed recytacją Lokomotywy na scenie wystąpił Teatr Inspiracja, który tworzą niepełnosprawni podopieczni Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego w Olsztynie. Zaprezentowali spektakl pod tytułem Kapryśne pory roku. Młodzi aktorzy w ciekawy i pełen emocji sposób przedstawili wszystkie pory roku. Była więc wesoła wiosna, słoneczne lato, szeleszcząca jesień i groźna zima. Olsztyński Teatr Lalek jest już siódmą placówką odznaczoną certyfikatem Tu się czyta. Tym samym miejsce to zostało wpisane na czytelniczą mapę miejsc przyjaznych czytaniu.
Teatr został wybrany przez nas nieprzypadkowo, gdyż to właśnie tutaj wszystkie spektakle powstają właśnie w oparciu o tekst. Tutaj dzieci mogą spotkać się z magią bohaterów literackich, przepięknych historii.
Główną ideą jest promocja bajek, baśni, czytelnictwa i teatru, bo wszystkie te rzeczy, o których mówimy, związane są właśnie z bajką. Z bajką, jej naprawdę bardzo ważnym i zbawczym celem dla dzieci i młodzieży. Zarówno w teatrze, jak i w Miejskiej Bibliotece Publicznej, jak i właśnie w teatrze tym dziecięcym bajka odgrywa istotną rolę.
Tradycyjnie pracownicy Miejskiej Biblioteki Publicznej podarowali najmłodszym czytelnicze prezenty. Były to książki oraz sympatyczna maskotka akcji Czytuś.